Kanada od zawsze kojarzy się z mocnym enduro i to takim ze skokiem minimum sto pięćdziesiąt milimetrów. Argon na tym tle wygląda jak rower zupełnie z innej bajki i od zawsze kojarzony jest głównie z rowerami szosowymi i to takimi z, z pro peletonu. Od kilku lat próbuję również ugrać swoje na rynku graveli ze swoim modelem DarkMatter. Jak wygląda to w praktyce, jak dobry jest ten rower, zaraz opowiemy. Harda Horda, zaczynamy. DarkMatter doczekał się kolejnej odsłony i tą, którą tutaj widzicie obecnie, to najnowszy model na dwa tysiące dwudziesty trzeci. Wszystko w nowym modelu poszło w stronę jeszcze większej integracji oraz aerodynamiki, a to, co widać najbardziej, no to schowane linki i bardzo czysty wygląd. Niekoniecznie chodziło tutaj o zaoszczędzenie kilku watów na dwustukilometrowej trasie. Rower gravelowy ma to do siebie, że często na swoim grzbiecie dźwiga również rozmaite sakwy i taka, takie podejście ze schowanymi linkami na pewno generuje dużo mniej problemów, jeśli chodzi o montowanie właśnie tego typu rzeczy. Swoje olbrzymie doświadczenie z rowerów szosowych Argon oczywiście przeniósł na modele gravelowe. Są to modele oczywiście gotowe do ścigania, ale geometria została odpowiednio dostosowana właśnie pod rozwiązania gravelowe. Względem modeli Endurance ten rower gravelowy został mocno przeprojektowany. Na pewno został przeprojektowany w suporcie, tutaj suport poszedł dużo wyżej. Dodatkowo oczywiście zmienił się kąt główki oraz tylny trójkąt. To sprawiło, że baza kół się zwiększyła. Rower dzięki temu stał się bardziej stabilny i również, co jest ważne, jest w stanie pomieścić szerokie opony. Tutaj mamy czterdziestki piątki. Jeśli chodzi o ten model, Argon oczywiście musiał zmienić również podejście do wygody komfortu. W rowerach szosowych oczywiście nie jest to priorytetem, tam najważniejszy jest wynik, zwłaszcza w tych rowerach ściganskich. Jeśli chodzi o DarkMatter, na pewno tutaj został zastosowany zupełnie inaczej układany karbon, tak żeby dawał właśnie maksymalną, maksymalny komfort wtedy, kiedy potrzeba oraz sprawiał, że rower jedzie szybko, czyli dawał odpowiednią efektywność. Nie mniej ważny od komfortu oraz integracji w DarkMatter jest również wygląd, a trzeba przyznać, że wygląda on kozacko. W tym malowaniu, które tutaj widzicie, wygląda bardzo męsko I na detale malowania naprawdę można patrzeć godzinami. Podoba mi się również charakterystycznie wygięty widelec, który na pewno odróżnia ten model od całej konkurencji. Sklepowa wersja Dark Mattera kosztuje dwadzieścia dwa tysiące i stoi na SRAMie Rivalu w wersji A X S oraz aluminiowych kołach od Hunta na wysokich stożkach. Ta, którą widzicie tutaj, została bardzo mocno doinwestowana na życzenie klienta przez sklep Vertical. I z największych zmian na pewno warto wspomnieć o Campagnolo Ekar, czyli napędzie z trzynastorzędową kasetą oraz bardzo dobrze wyglądających karbonowych kołach Fulcruma, które przypuszczam, że jeszcze więcej dodają dynamiki. No i oczywiście na tych kołach mamy tutaj opony Pirelli, które zbierają bardzo dobre opinie. Napęd jest na tyle dla mnie interesujący, że trochę się obawiam, że za mocno skupi moją uwagę w kontekście właśnie testu tego roweru. Ale postaramy się to oczywiście jakoś pogodzić. Nie czekamy, ruszamy na szutry. Przewietrzyliśmy Dark Mattera. Powiem szczerze, że podoba mi się bardzo i podoba mi się przede wszystkim wizualnie, ponieważ wygląda świetnie. Ta zieleń, ciemna zieleń w lesie, który jest trochę bardziej zielony niż ta ciemna zieleń, wygląda naprawdę genialnie i na takim rowerze człowiek świetnie się czuje, to przede wszystkim. A jeśli chodzi o odczucia, no to oczywiście jak zwykle zaczynamy nie od napędu, nie od komponentów, tylko od geometrii, jak na tym rowerze się siedzi, jak się na nim jeździ. Ten rower, jak już wspominałem na początku, ma swojego właściciela i ktoś już go kupił, ktoś już go dostosował pod siebie. My tutaj mocno opuściliśmy siodło, żebym ja mógł na nim jeździć. Przypuszczam, że osoba, która na nim, na nim na co dzień jeździ, ma bliżej metra dziewięćdziesiąt niż metr osiemdziesiąt, tak jak ja. Tak jak mówię, siodło poszło w dół, ale podkładek mamy tutaj sporo pod mostkiem. Dla mnie ta pozycja jest niezbyt komfortowa, ponieważ ręce mam zdecydowanie za wysoko i to czuję zwłaszcza jak wstanę z siodła. Przypuszczam, że osoba, która na co dzień jeździ na tym rowerze, ma zupełnie inne odczucia i przypuszczam, że ilość tych podkładek nie jest tutaj przypadkiem. Mam oczywiście pewne doświadczenia z jazdy na takim rowerze. Osobiście właśnie mam Rondo Ruta, który jest oczywiście przełajem, ale jak wiadomo przełajowi niezbyt daleko, zwłaszcza temu od Rondo, niezbyt daleko do gravela. No i muszę przyznać, że ta kierownica, która tutaj jest zastosowana, czyli trzy T, ona chyba też w oryginale nie była w tym modelu jest naprawdę niezła. Nie jestem jakimś zwolennikiem właśnie tak wysuniętych kierownic, ale ta jest bardzo płytka i w dolnym chwycie się jeździ naprawdę genialnie. Ja osobiście rzadko używam właśnie dolnego chwytu, zazwyczaj jeżdżę właśnie w łapach. Tutaj aż kusi właśnie, żeby taką pozycję przybrać i naprawdę wtedy rower jest mocno dynamiczny. Może też dużo wygodniej właśnie jeździ mi się w tym dolnym chwycie ze względu na podkładki, o których wspominałem, więc tutaj tylko i wyłącznie przypuszczam, że może mieć znaczenie właśnie tutaj kształt kierownicy. Na początku wspominaliśmy o przemodelowanej geometrii względem właśnie rowerów Endurance od Argona. Oczywiście tutaj mamy dużą, dużo większą bazę kół, która powoduje, że rower jest bardziej stabilny w terenie. W DarkMatter, tak jak wspominaliśmy, jest trochę D N A rowerów Endurance, rowerów Argona właśnie szosowych. I to najlepiej widać przy ekstremalnym skręcie kierownicy oraz wychyleniu pedałów. Wtedy, podobnie jak w rowerach szosowych, jesteśmy w stanie zawadzić butem o koniec opony. To oczywiście dla osób, które na co dzień jeżdżą na szosie, nie stanowi żadnego problemu. Dla osób, które są jak gdyby siedzą pierwszy raz na takim rowerze, no to może być to w pewnym sensie zaskoczenie. Nam tutaj przytrafiło się to parokrotnie przy jakichś nawrotach. Oczywiście rzadko na rowerach tego typu pokonuje się tak ciasne zakręty, jak gdzieś tutaj staraliśmy się to zrobić, więc myślę, że na, w codziennej jeździe nie stanowi to żadnego problemu. No i oczywiście napęd. Napęd jest naprawdę świetny, ale tutaj mówię nie tyle o działaniu, bo do działania trzeba się przyzwyczaić. Ja <laughs> oczywiście tutaj nie byłem w stanie się przyzwyczaić przez te kilka godzin, jak, które spędziliśmy na rowerze. No przede wszystkim manetka do zmiany w dół, która jest tutaj przy kciuku. Tak jak mówię, no to jest, to jest kwestia przyzwyczajenia. Jest to podejście tylko i wyłącznie przez, stosowane przez Campagnolo, więc jeśli ktoś nie używał Campagnolo, no to musi po prostu trochę kilometrów przekręcić, zanim się do tego przyzwyczai. Ale jeśli chodzi o zakres kasety trzynastorzędowej, naprawdę jest świetnie skomponowana, ponieważ pierwsze osiem, najniższe osiem przełożeń, no to są naprawdę ciasno zastopniowane koronki, które w rowerach właśnie tego typu powodują, że jesteśmy w stanie odnaleźć tą prędkość, jesteśmy w stanie cały czas jechać na odpowiedniej kadencji, a dopiero pięć pozostałych przełożeń to są już takie przełożenia naprawdę górskie, które pozwolą nam tutaj na wyjechanie właśnie jakichś bardziej dłuższych i bardziej stromych wzniesień. Tutaj parę razy coś takiego pokonywaliśmy i no oczywiście rower się sprawdza. Warto oczywiście również wspomnieć o kołach Fulcruma. Na pewno dają tutaj mocny dynamit, rower świetnie przyspiesza. Myślę, że na aluminiowych hantach wygląda to nieco gorzej. Zawsze karbony z lekką obręczą robią robotę, robią również robotę, jeśli chodzi o tłumienie. No tutaj naprawdę nie jeździliśmy tylko i wyłącznie po gładkich szutrach i czuć, że ten rower bardzo dobrze absorbuje właśnie drgania. No i opony Pirelli, tak jak mówiłem, one zbierają naprawdę bardzo dobre opinie. Patrząc na bieżnik, jest on na tyle fajnie zestopniowany, że górny, górna część po prostu odpowiada za dużą szybkość. Jesteśmy w stanie tutaj spokojnie po asfaltach jechać z dużą prędkością. No a boczne świetnie wgryzają się właśnie w teren, powodując, że możemy naprawdę na dużym przechyle pokonać właśnie jakieś szybkie łuki. Dzięki za oglądnięcie naszego kolejnego materiału. Argon naprawdę nam się mega spodobał i w takim malowaniu wygląda bardzo, bardzo dobrze. Oczywiście jak zwykle zachęcamy do odwiedzania naszych social mediów, subskrybujcie nasz kanał i do zobaczenia niebawem.